Towarzystwo nasze od 15 lat przyjeżdża na Ukrainę, tutaj na cmentarze remontować, porządkować stare groby, mogiły, miejsca pamięci o naszych przodkach. No i w okresie wiosny i wakacji przyjeżdżamy remontować te groby i porządkować w Kołomyi, w Zimnej Wodzie, w Starym Siole, na Wołyniu i w Jampilu koło Lwowa, dawne Prusy Lwowskie. A jesienią przyjeżdżamy w okolicach Wszystkich Świętych, żeby zapalić światełka pamięci na tych mogiłach. Tegoroczny wyjazd taki bardzo ograniczony ze względów finansowych i ze względu na wojnę. Sporo osób się waha czy boi przyjechać tutaj. Skromniutkim zespołem przyjechaliśmy na 10 dni. I dzisiaj już jest ósmy dzień podróży. Rozpoczęliśmy od Wołynia, byliśmy na takim cmentarzu w Moczulance wiejskim małym. Tam są pochowani 8 osób z oddziału partyzanckiego kapitana Władysława Kochańskiego. Miał pseudonim Wujek i pseudonim Bomba. Oni tam zginęli, zostali pochowani. Więc tam zapaliliśmy znicze, oddaliśmy im hołd. Później przez Korzec przyjechaliśmy do Jazłowca. W Jazłowcu u sióstr Niepokalanek tam pokłoniliśmy się u Marceliny, błogosławionej Marceliny Darowskiej, założycielki zgromadzenia, i dalsza droga prowadziła tutaj w rejon Lwowa. Udało nam się, bo tak planowaliśmy 11 listopada wziąć udział w uroczystościach z okazji Święta Niepodległości Polskiej na cmentarzu Orląt Lwowskich i później w katedrze. I dalej pojechaliśmy do Kołomyi, gdzie remontujemy ten ogromny cmentarz rzymskokatolicki, mocno zniszczony, zaniedbany. Tam byliśmy 2 dni, ponieważ w jeden dzień robiliśmy porządki takie jesienne, na ile się to udało. Na tym cmentarzu zapaliliśmy znicze, zostawiliśmy wiązankę przy pomniku ofiar Kosaczowa. I następnego dnia pojechaliśmy do Peczeniżyna. No tam rodzina Wincensów jest, tam też grobów jeszcze troszkę polskich się ostało, więc też tam zapaliliśmy znicze, pomodliliśmy się i przyjechaliśmy z powrotem do Kołomyi. Jeszcze troszkę porobiliśmy porządków. Udało nam się, koleżanka tutaj ma wprawę i podjęła się w tej pogodzie, bo paskudnie zimno jest, więc ręce grabieją, ale poprawiła na 3-4 pomnikach napisy, bo były tam błędy, wychwyciliśmy je, ktoś nam też dał informacje precyzyjne, czy z ksiąg metrykalnych. Udało nam się tam daty poprawić na tych kilku grobach. I z Kołomyi przyjechaliśmy poprzez Halicz, wcześniej Czarny Las koło Stanisławowa i Iwano-Frankiwska do Bóbrki z powrotem na nocleg, tutaj gdzie stacjonujemy u sióstr w pobliżu Lwowa. No, w Czarnym Lesie pomordowani przez hitlerowców w 1941 roku, więc tam też wiązankę złożyliśmy, pograbiliśmy troszeczkę liści z głównego pomnika, zapaliliśmy znicze i później po drodze jeszcze zahaczyliśmy, bo zawsze jedziemy, bardzo się spieszymy, nigdy jakoś nie wstąpiliśmy. Przy samym rozwidleniu na dojeździe do Stanisławowa na obwodnicę jest tam taki dworzec autobusowy mały i tam jest cmentarzyk mały, którego jakoś do tej pory nie odwiedziliśmy. Tym razem wstąpiliśmy, okazało się, że jest co najmniej parę pochówków polskich, więc tam też zapaliliśmy znicze. I do Halicza. W Haliczu u księdza Jacka Waligóry, tam w parafii świętego Jakuba Strzemie, wstąpiliśmy na chwilkę do księdza z tam przesyłką jakąś i pojechaliśmy z nim do góry pod zamek na cmentarz legionistów. No już właściwie resztki, bo tam są obmurowania betonowe, tylko jeden krzyż stoi. W tamtym roku jeden pomnik w ziemi leżący podnieśliśmy. Stoi dotychczas, na szczęście nikt go nie powalił. No tam wygrabiliśmy liście, bo wszystko było przykryte liśćmi i zapaliliśmy znicze i później przyjechaliśmy tutaj do Bóbrki na nocleg, a dzisiaj jesteśmy tutaj od rana w Starym Siole, tam generał Roman Wybranowski pochowany, Orlęcie Lwowskie Jerzy Liwa-Żurowski, córka generała Ujejska. I tam też zapaliliśmy znicze, złożyliśmy wiązankę u generała, groby tam też, tam jest lapidarium tworzone przez nas, więc tam zapaliliśmy znicze i na innych grobach. I jesteśmy tu w zimnej wodzie, żeby też troszkę, no może jakiś liści wygrabić ze schniętych roślin, uporządkować i rozkładamy znicze przy tych grobach. No jest też tutaj wiele znamienitych osób, między innymi 18-letni legionista pochowany z matką w grobie koło kaplicy, no i tam w głębi ginący w roślinach na ziemi, gnijący drewniany krzyż z tabliczką Jakuba Kapuśniaka, który chcemy odnowić i jakoś też uwiecznić, upamiętnić, zrobić nowy krzyż i osadzić tabliczkę na nim i umieścić w ziemi w tamtym miejscu, gdzie go znaleźliśmy.